Witajcie moje kochane baranki, zapraszam Was na czytanie od czwartego kwietnia. Nie mówię, do kiedy to jest czytanie, mogą się u Was już zadziać jakieś pewne sytuacje i karty mi o tym mówią, lub się u Was zadzieją. Kiedy? Nie wiem, ale to jest czytanie od czwartego kwietnia, dlatego bądźcie gotowi, to jest raz. Odwracajcie Wasze role, to jest dwa. Bierzemy to, co do Was e, pasuje. Jeżeli nic nie pasuje, no to czekamy, czy coś się u Was może zadzieje, tak? Moje kochane baranki. Chciałam Wam powiedzieć, że już jest strona Facebooka Złotego Tarota, więc zapraszam, kto ma ochotę i zabieramy się do czytania. I teraz tak, na sytuacji u Was jest wisielec. Oczywiście zobaczymy, karty nas podzielali. A co chcę pokazać? Wisielec. Wisielec wyszedł mi po prostu odwrócony. To pierwsza kwestia, która mi się nasuwa. Spojrzycie na sprawę z, no, z innej strony, tak? Bo macie asa mieczy. Po prostu yy, albo dowiecie się jakiejś prawdy na temat pewnej kobiety, to jest dla panów, a panie na temat mężczyzny, to jest dwa. Yy, tutaj jest, że yy, każda osoba z poznaku barana lub ma ascendent po, z poznaku barana, słuchajcie, będzie miała świadomość sytuacji, która się u Was zadziała, bo wisielec, ktoś spojrzał na sprawę z innej strony, ktoś się czegoś dowiedział. Tutaj dziesięć monet to jest karta też przez internet, to jest karta też i pieniędzy, kochani, to jest też karta konkretów, tak? To jest karta mówiąca, że ktoś do Was przyjdzie lub dostaniecie wiadomość jakąś, ale z konkretnym, nie wiem, zapytaniem, odpowiedzią, wasza tam rola. Tu macie zmartwychwstanie, czyli mogę powiedzieć, że ktoś powraca z przyszłości, jakieś sprawy, które nie były dokończone, które nie były dokończone, a trzeba je wyjaśnić. Król monet. Albo kobiety mają do czynienia z panem, z byk pan na koziorożec, ale nie musi, facet e, pracodawca może, e, który ma swoją firmę. Tutaj macie, ma, ojej, kobiety, to wy... Albo panowie mają trzy osoby, Panowie albo panie mają trzy osoby. No chyba że wujek się jakiś lub tam sąsiad pokazuje. Ale jest mag, jest rycerz monet, jest król monet. Może to jest jedna i ta sama osoba. Słuchajcie. Mhm. Ale mag to jest jeden manipulant. Jedna osoba jest manipulantem. Kobiety, jeżeli wy macie taką osobę, to ta osoba jest manipulantem. To jest raz. Ehm, druga rzecz, która mi się nasuwa, że może ta osoba mieć kogoś też trzeciego w ukryciu. To jest, kochani, może dla nie wszystkich baranków, ale ja po prostu mówię i czytam karty, to co one chcą mi pokazać, tak? I teraz tak. Cesarzowa, król mieczy. Albo jest małżeństwo, które są po rozwodzie, to jest raz. I powiem szczerze, jedno, o, tutaj jest mężczyzna, który po prostu wypatruje kogoś innego, ale ja mam inną tu wizję i ja dlatego powiem to, co ja tu widzę, tak? I ja powiem szczerze, jest facet, albo jest rozwodnikiem, albo jest po prostu wdowcem. E, kochani, w dziewięciu buław ktoś czeka i obserwuje swoją zdobycz. Jest królowa kielichów, kobieta bardzo mocno wrażliwa. E, jest to kobieta, która ma też dobrą intuicję, ale wszystko przeżywa emocjami, tak? To nie jest taka kapłanka, która skrywa swoje uczucia. Ona po prostu będzie beczyć, ona e, chce każdemu pomóc, ona jest taka mała cesarzowa. Może być to matka, może to być ta sama osoba, która jest matką, która jest żoną jednego z tam z tych, tych królów rycerzy. Słuchajcie, a tutaj w tym królu mieczy jest facet, który może być też w związku, ale nie musi, mi się bardziej on kojarzy, w, wiecie, wdowiec lub samotnik. To jest facet, który yy, dąży do stabilizacji, to jest raz. Tutaj mamy pustelnika, to mogę powiedzieć, że to jest osoba samotna. Mhm. I będą jaja jak berety. Powiem wprost, dowiaduje się prawdy, wychodzi z swojej z jaskini, czegoś do, y, dostrzegł y, ja, jakąś informację. Jeżeli nie on, to wy kobiety. Y, coś do was doszło. Pustelnik jest to facet, osoba duchowa. Może być to kobieta, kobieta duchowa, dlatego że kielichowa też ma jakieś tam zdolności takie duchowe. Może to być ko- kobieta.
która spojrzy też na sprawę z innej strony. Ale jest mężczyzna, który ma wszystko, ma stabilizację, ale brakuje jemu tego jednego kielicha, czyli ten kielich, co ta kobieta ma. Czyli on zdobył, jeżeli była u was y, po prostu, wiecie, cisza przed burzą, coś się zadziało, bo tutaj ktoś powraca z przyszłości, to powiem wprost, ktoś spojrzy na sprawę z innej strony, no słuchajcie, ktoś może mieć też silny taki, tutaj nie ma asa buław, tak, tylko ja patrzę na wszystkie, ja, ja nie patrzę, że tutaj, że facet sobie tylko leży, yy, znaczy wisi yy, odwrotnie, już spojrzał na stronę, yy, na sytuację z innej strony, ja każdy szczegół w karcie dostrzegam i widzę, tak, i dlatego chcę wam to wszystko yy, powiedzieć konkretnie. I teraz tak, wy myślicie, że on się już wami nie interesuje, panie, a panowie, jeżeli wy, wy jesteście barankami, barankami, to wy cały czas tą osobę obserwujecie. Wy możecie, to jest, powiem wprost, to jest tak, kto czeka, on czeka, ale nie idzie naprzód, tak? Sobie on woli poczekać, on sobie może zdobywać inne kobiety lub może być w związku, gdzie jest rutyna, ale to jest facet, który on dąży, on cholercia jasna będzie dążył, nie to, że siłą, nie. On będzie dążył do tego, żeby była ta, no, stabilizacja to jest raz, bo on to, to jest facet, który no, yy, stara się zapewnić byt, to wszystko, ale żeby było tak, jak on chce, tak? To jest, powiem szczerze, tutaj jest jeden facet i przynajmniej jeden baran, który ma do czynienia z osobą z podznaku raka lub ta osoba ma ascendent z podznaku raka. To jest osoba bardzo uduchowiona, wrażliwa, to jest dobra matka. I wy na tą osobę spojrzycie z innej strony. Może być też tak, że kobiety spojrzą na, na tego mężczyznę z innej strony lub może już spojrzały na sprawę z innej strony, tak? Dlaczego tak się zadziało, tak? Tu karty mi mówią, że będzie rozmowa z konkretem, tylko będą jaja jak berety, od razu powiem, jeżeli on powie, że albo ja, jeżeli ta kobieta jest, to jest jedna i ta sama i jedna jest w związku, a on was u, po prostu upolował, no to jest, są jaja jak berety. Bo wtedy, no słuchajcie, tutaj jest król monet przy magu. To może być też tak, słuchajcie, że ta kobieta jest w związku z facetem, który jest pracodawcą, a jest cholera jasna magikiem. Jest to kawał, <coughs> wiecie o co chodzi.
Ta kobieta, by, czyli ona, ona, czyli ta cesarzowa jest bardzo wrażliwa, ona się pokazuje tu jako żona, ale ona też nie jest szczęśliwa, bo ona by chciała to uczucie dać. Ona wszystko trzyma w sobie, ona wybuchnie, ale może nie wybuchnie tak przy tym partnerze, a jakby jeżeli wybuchnie, wybucha przy tym starym, to ten stary jeszcze bardziej ją dołuje. Jeszcze bardziej po niej jeździ. Tutaj w dziewięciu kielichach ktoś skrywa swoje uczucia. Ktoś chce dać te uczucie. Ty, powiem wprost, no tutaj jest kobieta, ona tutaj jest pokazana. Może jest tak, że ten mężczyzna też chce dać uczucia, tylko jest niepewny, jest pustelnikiem. No, no. Słuchajcie, będzie jeszcze jedno czytanie gratisowe za to, że przekroczyliśmy dwa tysiące tych, tych lajków tego wszystkiego. Dlatego powiem Wam szczerze, zrobię takie dodatkowe dla Was czytanie. Piszcie mi, jakie byście chcieli czytanie, czy nie wiem, czy miłosne, takie bardziej rozszerzone, to zapomniałam powiedzieć każdemu znaku, tam dopiero wodnik i koziorożec, a i Wy zaraz jesteście, ale to będę mówiła, to może nie będą oglądać, ale zrobię dla Was takie czytanie, tylko piszcie mi, na jaki temat byście chcieli, to postaram się rozszerzyć, tak, i dopytać się kart, żeby dały mi wskazówkę, tak, bo tutaj macie czytanie, no, powiem szczerze, bardzo, bardzo takie interesujące, aż mnie troszeczkę wkręciło. Tutaj wy barany, będzie, baranki, ojej, dobra, będziecie w posiadaniu jakiejś prawdy. Jakaś prawda do was dotrze. Wy spojrzycie na sprawę z góry, jeżeli nie, to wy macie na tą sprawę spojrzeć z góry. Macie. I macie podejść do tego chłodno. Nie tak jak e, baranki lubią, wiecie. Energia. Nie. Ale wy spojrzycie, to jest teraz, to powiem wam szczerze, będzie się działo. Dla niektórych y, pokazuje mi się, powiem szczerze, wizyta albo u lekarza, y, albo będzie jakiś zabieg, tak? Może być związany z chirurgiem, może y, kobieta, y, będzie może jakieś złamanie, powiem wprost, tak? Tak jak ja tutaj tak widzę, ale kochani, to jest nie dla wszystkich, dlatego kierujcie się też intuicją. Powiem wprost, jest mężczyzna, który ma potrzebę, no, yy, znaczy powiem wprost, jest to mężczyzna, który lubi przyrodę, który Na pewno nie ma żony, powiem wprost, który nie ma żony. No i, i tutaj mi karty tak pokazują się i że nie ma żony, nie ma nic, ale on ma po prostu do tej kobiety, do osoby spod znaku raka albo ma ascendent wodny, ryba, rak, skorpion. On cały czas jest, on cały czas obserwuje. Obserwuje, powiem wam szczerze, ale to jest też osoba jakaś wycofana. Bo gdzieś musiały, może być też tak, jako w pustelniku, że ta osoba musiała być wcześniej też skrzywdzona. E, musiała coś przemyśleć, może musiała przemyśleć swoje zachowanie albo wasze. Nie wiadomo, kto jaką miał e, sytuację, e, kochani, ale powiem wam szczerze, teraz ta osoba wychodzi jako bardzo mądra. Albo ta kobieta jest osobą bardzo mądrą, która będzie chciała po prostu też znać e, prawdę. Wy dojdziecie do porozumienia, wy dojdziecie do porozumienia. Ale no, mówiłam, patrzcie, dwa miecze będą jaja jak berety. Kierujcie się intuicją, to jest raz i proszę was, jeżeli panowie słuchają, że mają taką osobę, to, która po prostu jest na razie jeszcze zawieszenie, a wy chcecie do niej napisać, bo karty tu pokazują, że chcecie mieć kontakt z tą osobą, kierujcie się intuicją i nie każcie tej osobie wybierać. Nie każcie. Na początku możecie dojść do ładu, poznacie prawdę, bo to już są tutaj dwie karty, które mi mówią, dojdziecie do ładu, ale nie dawajcie, że ma kobieta wy, po, może wybierać między mężem a wami, jeżeli ona sama nie będzie wiedziała, co ma zrobić. Może dlatego, że ma łotra. No niestety, baranki. Nie wiem, dla kogo jest to czytanie, ale po prostu mu, ja, po, ja po prostu musiałam powiedzieć to, co tutaj widzę, tak? Dla niektórych to może możecie, możecie dostać no, pieniążki, tak? Praca, ale to wiecie, no, na razie będzie stagnacja, ale od, od czwartego może mogą niektóre iść do pracy. Ale ja tu bardziej widzę rozkład miłosny. Kochani, bierzemy to, co do Was pasuje, to, co do Was rezonuje i obserwujcie, czy u Was jest coś takiego. Dużo medytujcie, powiem Wam szczerze. Mówiłam już wcześniej. Dajcie dla siebie chociaż dziesięć piętnaście minut i poświęćcie dla siebie, dla swojej po prostu głowy czas, tak, na swoje myśli, a rozwiązanie Wam samo będzie przychodziło. Ta intuicja Wam będzie też podpowiadać i żebyście się tym kierowały, moje kochane baranki. Bo powiem Wam szczerze, tu W pustelniku to jest osoba bardzo mądra, to jest osoba, która dużo medytuje, tak? Która zamknie się w sobie, czy tam odejdzie, żeby coś przemyśleć, po to, żeby przyjść mądrzejszy, tak? I on ma latarnię. Latarnia będzie bardziej, bardziej mu rozjaśnia drogę, wiecie, jak te sprawy wyglądają. I żeby wam też po prostu wasza intuicja, żeby jak będziecie medytować, pomogła wam rozjaśnić wasze no, sprawy, kłopoty, żebyście mogli po prostu dobrze podejmować decyzje. I tego wam życzę, moje kochane baranki. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa pa!